Witam, witam, witam. Co to są akcje S P X pięćset, tak? Kto to jest Warren Buffett i czemu te akcje S P X pięćset są najlepsze? Nawet dla nowicjuszy, tak? Polecam te akcje, nie trzeba się znać na rynku, inwestujesz, to jest najbardziej takie nudne akcje na całym świecie, tak? Że ludzie nie znający się na akcjach, inwestowanie akcji mogą w tym właśnie zro-, zrobić pieniądze. Nawet, nawet Warren Buffett, tak? Największy bilioner i on jest bardzo sukcesywny w tych właśnie akcjach. Jak on zrobił właśnie kasę? On się założył paręnaście razy, że właśnie indeks S P pięćset wygra właśnie, e, e, zakład i że zawsze akcje urosną więcej niż inni pi-, inni, e, biznesmeni zrobią właśnie kasę, tak? I do tej pory właśnie te akcje, e, S P X pięćset są bardzo dobre akcje i w skali piętnastu lat zawsze idą w górę, tak? Tutaj właśnie zobaczmy. E, teraz w skali sześciu miesięcy dużo poszło w dół, tak? To czyli jest dobry właśnie czas na kupienie też akcji teraz, tak? Zainwestowanie to właśnie uchronienia się przed inflacją, tak? W skali roku czasu widzimy ładny graf w górę paraboliczny, w skali trzech lat super graf, tu jest COVID spadek, tak? Widać, że COVID jednak nie przeszkodził jednak wzroście S P X pięćset. A S P X, co to jest S P X pięćset, tak? To jest pięćset najlepszych firm w Ameryce, tak? Jak Google, Facebook, takie rzeczy, wie-, wiecie. To nie jest żaden żart, tak? Apple tak samo, tak? A tu tutaj w ciągu dziesięciu lat widać, że akcje poszły w górę, tak? Można było, e, trzykrotnie zrobić swoje pieniądze, że tylko sobie te właśnie nudne akcje właśnie S P X pięćset i czekać, tak? Czyli jebać banki, banki to złodzieje, chrońmy się przed tymi złodziejami, inwestujmy w S P X pięćset na eToro, możecie sobie ściągnąć, tak? Bezpieczna właśnie firma. Ej, nie dać się oszukać bankom oszustom. Na razie powodzenia, wszystkiego najlepszego.